Cześć, jestem Klockowy Kacper, a to kolejny odcinek na tym kanale. W dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie zestaw LEGO BrickHeadz ze Star Warsów na podstawie serialu Obi-Wan Kenobi. Mamy tutaj oczywiście tytułowego bohatera oraz jeszcze Dartha Vadera. Numer katalogowy tego zestawu to 40547. Budujemy go z 260 elementów za cenę katalogową, jaką jest 90 zł bez jednego grosza. Zestaw to jest świeżynka, ponieważ został wydany oczywiście w 2022 roku, a swoją premierę miał dokładnie 1 sierpnia. Dodatkowo ten zestaw jest przeznaczony dla osób w wieku od 10 lat. Zobaczmy sobie jeszcze, jak prezentuje się opakowanie z tyłu. Jak widzicie, tak to tutaj wygląda. Pokażę Wam jeszcze bok, na którym mamy naprawdę bardzo ładną grafikę. A teraz przejdźmy sobie do unboxingu. Mamy tutaj dwie plomby z taśmy, więc z tym nie powinno być problemu. Jak widzicie, wszystko ładnie oraz gładko poszło. A teraz zobaczmy, co znajduje się w środku tego pudełka. Klocków mamy naprawdę całkiem dużo, ale zanim Wam je pokażę, to pozwólcie, że pudełko nam porobi jako ładne tło. No i tak, mamy instrukcję do Obi-Wana Kenobiego. Jest to BrickHeadz numer 174 i jego będziemy budować z woreczków z numerami 2. Mamy jeden większy oraz drugi mniejszy woreczek. No i jest jeszcze Darth Vader o numerze 175 i jego budujemy z woreczków z numerami 1 i ponownie mamy jeden większy oraz drugi mniejszy. No to chyba z unboxingu to na tyle. Ja teraz biorę się za budowanie tych dwóch figurek. Tak to wygląda po zbudowaniu. Muszę przyznać, że samo składanie było dla mnie bardzo przyjemne, a omawianie zaczniemy sobie od figurki z niższym numerem, czyli od Kenobiego. Co do Obi-Wana, no to muszę przyznać, że wyszło to naprawdę bardzo dobrze. Podstawka jest oczywiście klasyczna dla całej tej serii, a jeżeli chodzi o nogi, to są one trzykolorowe. Każda z nich jest zbudowana z trzech różnych płytek i jak dla mnie wyszło to spoko. Następnie mamy bardzo ładnie wyglądający brązowy płaszcz. Tutaj znajduje się pasek wraz z klamrą. Całkiem spoko też wyszło właśnie tutaj to oto miejsce zbudowane za pomocą serków. Jeżeli chodzi o ręce, to są one trochę bardziej wysunięte na boki niż w przypadku innych figurek z tej serii, ponieważ mamy ten płaszcz. Spoko też wyglądają rękawy właśnie przy tych rękach. No i w prawej ręce oczywiście ma on swój niebieski miecz świetlny z tym nowszym matowym ostrzem. Z tyłu prezentuje się to w taki sposób. Mamy imitację kaptura, która jak dla mnie bardzo ładnie wyszła. No i też coś, co mi się bardzo podoba, to to, że w tym miejscu mamy rozczochrane włosy, dzięki czemu nie są one takie płaskie oraz gładkie. Po boku to prezentuje się właśnie w taki sposób. Od góry wygląda to tak. No i też dobrze, że nie jest to płaskie, tylko mamy taki lekki element schodkowatości. Sama twarz, no to klasyczne brickheadsowe oczy oraz jak dla mnie świetnie zrobiona broda. Zobaczcie, tak to wygląda od boku. Jest ona taka trochę wysunięta, no i to naprawdę mega, ale to mega mi się podoba. Zresztą jak cała ta figurka, która jak dla mnie wyszła po prostu świetnie. Wszystko ze sobą tutaj dobrze współgra, no i jest też naprawdę bardzo dobrze odwzorowana.
Druga figurka w tym zestawie, czyli rzecz jasna Darth Vader. Oczywiście podstawka jest dokładnie taka sama, a jeżeli chodzi o nogi, to są one nieco dłuższe niż w przypadku innych figurek z tej serii. Tutaj też znajduje się taki zaokrąglony element, a nieco wyżej są dwa naprawdę świetne elementy, które są nadrukami, na których mamy jakieś przyciski, guziki czy też całą tą aparaturę. Trochę jedynie nie rozumiem tutaj doboru właśnie tego trójkątnego elementu. Trochę mi on nie pasuje, ale w sumie jakoś mocno mi nie przeszkadza. Ręce również naprawdę są ładnie wykonane. W prawej ręce oczywiście dzierży on swój czerwony miecz świetlny, no i również mamy tutaj to matowe ostrze, do którego powiem Wam, że coraz bardziej się przekonuję. Z tyłu mamy naprawdę bardzo ładnie wyglądającą pelerynę, która jest fajnie wygładzona, zresztą tak samo jak cały hełm po bokach oraz z tyłu. Mamy tutaj oczywiście to charakterystyczne takie wzniesienie, no a jeżeli chodzi o hełm z przodu, no to mamy tutaj dwa kolejne świetne nadruki. Jeden z nich znajduje się tutaj, a drugi na czole. No i coś, co chyba najbardziej mi się tutaj podoba, to te czerwone ślepia. No to naprawdę świetnie wygląda, bardzo mi się to podoba i świetnie to oddaje, jak ta figurka prezentowała się w serialu. Od góry mamy to klasycznie wygładzone, jeżeli chodzi o BrickHeadsy, no i w całości ta postać moim zdaniem wyszła po prostu świetnie, jest mega dobrze odwzorowana i po prostu mega, ale to mega mi się podoba. Chyba to też na tyle, co można powiedzieć o tych dwóch figurkach, więc teraz przejdźmy sobie jeszcze do krótkiego podsumowania. Podsumowując, muszę przyznać, że z pewnością jest to dla mnie jeden z lepszych zestawów LEGO BrickHeadz, jakie ostatnio otrzymaliśmy. Obydwie te figurki wyglądają po prostu świetnie oraz są bardzo dobrze odwzorowane. Jeżeli jeszcze chodzi o Dartha Vadera, to jest to jego druga wersja właśnie w formie LEGO BrickHeadz. Możecie sobie zobaczyć teraz na zdjęciu porównanie tych dwóch figurek. No i jak dla mnie ta nowsza, czyli ta z tego zestawu, wypada po prostu lepiej. Ja od siebie Wam ten zestaw po prostu mega polecam. Wy teraz zobaczcie sobie jeszcze na elementy zapasowe. Jak dla mnie na pewno są one na plus, ponieważ mamy tutaj sporo przydatnej drobnicy, a jeżeli chodzi o moją ocenę dla tego zestawu, to nie może być nią nic innego jak 10 na 10. Wy w komentarzach piszcie, co wy sądzicie o tym zestawie oraz czy zbieracie figurki LEGO BrickHeadz. A jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, a w tym odcinku to było już na tyle. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!